Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym już drugim odcinku z cyklu Budowa komody. Zakres dzisiejszych prac to podbudowa pod dolną półkę, pod górną półkę i to pole musimy podzielić sensownie na szuflady oraz zapewnić miejsce montażu prowadnic. Jeżeli jesteśmy już przy prowadnicach, w poprzednim projekcie szafki nocne pisaliście, a nawet linki podsyłaliście mi z prowadnicami lepszymi, ale i zarazem droższymi. Tak, znam te rozwiązania, natomiast uważam, że w tego typu konstrukcji te prowadnice, które ja stosuję, one zdadzą egzamin. Piszecie, że, że one się rozlatują, że coś tam się z nimi dzieje. No ja akurat wybrałem prowadnice kulkowe, ale firmy, dość znanej firmy meblowej, więc sądzę, że one jakiś czas wytrzymają. Powiem więcej, jestem przekonany, że ten mebel szybciej się znudzi, niż te prowadnice się uszkodzą. No chyba że będzie jakiś feler, defekt, jakaś wadliwa sztuka, ale z taką wadliwą sztuką możemy się również spotkać w tych prowadnicach drogich, tak? Także myślę, że tutaj temat prowadnic mamy zamknięty. Tym bardziej, że mam pewne doświadczenie w montażu tych prowadnic i z moich obserwacji wynika jednak, że te prowadnice, one faktycznie się uszkadzają, ale szczególnie wtedy, kiedy nie mamy dobrze zwymiarowanej szuflady, ona jest za wąska i ta prowadnica, ona nie chodzi we właściwym miejscu i wtedy faktycznie dochodzi do sytuacji, że, że te kulki gdzieś tam wypadają, to się rozsypuje i tak dalej. Miałem takie zdarzenie, byłem na reklamacji, to nie była moja, nie był mój produkt i to nie była moja konstrukcja, ale faktycznie można było to przy tamtej konstrukcji zaobserwować. Wracając do konstrukcji naszej, muszę również przewidzieć, którędy będą szły przewody. Mniej więcej usytuowanie gniazdek znam i tutaj w tym profilu, który będzie przedzielał to półką, muszę wy- wykonać otwór F I sześćdziesiąt pod przepust na przewody i podobnie muszę wykonać u góry. No, myślę, że można było pomyśleć o tym wcześniej, tak? Można było o tym wcześniej pomyśleć i dokonać to podczas, jeszcze przed spawaniem, ale myślę, że z magnetyczną wiertarką tu podejdziemy i wywiercimy to również bez jakiegoś większego problemu. Dobra, nie przedłużam. Aha, jeszcze jeden temat taki, że tutaj będą szuflady, dwa rzędy szuflad, w sumie osiem będzie tych szuflad i nie wiem, jak to zrobić, czy zrobić, że front dochodzi do frontu, czy dzielić to widoczną ramką z kształtownika dwadzieścia na przykład.
Nie wiem. I w tym momencie albo brakuje wizualizacji, albo brakuje projektu, albo doświadczenia, a może wszystkiego po trochu. Nie mam też jak zaczerpnąć waszej opinii, bo w momencie, kiedy wy już będziecie ten film oglądać, to już ta konstrukcja będzie gotowa. Trudno, ale piszcie w komentarzach mimo wszystko, co sądzicie o tej drodze, którą ja wybrałem. A ja już nie przedłużam, zapraszam was serdecznie na film i życzę jak zwykle miłego oglądania. Prawdopodobnie na nagraniu będzie słychać trochę szum, wynika to z tego, że no mamy już taką porę roku, a nie inną i trzeba się dogrzać troszkę na warsztacie. Chodzi klimatyzator, a więc no ten szum jakiś tam będzie, tym bardziej, że chodzi na full. Teraz tak, górny profil musi być w taki sposób jak tutaj widoczny, tak? Tutaj mamy półkę otwartą, tutaj będzie deska, u góry będzie deska, no tutaj nie mamy zbyt wielkiego wyboru. Tu będzie jedna szuflada, tu będzie druga szuflada, na dole będzie półka otwarta. I teraz tak, dołem możemy zastosować też taki kształtownik. No może niekoniecznie taki, bo jego nie będzie widać całego. Tutaj możemy zastosować coś delikatnego w celu redukcji masy, ale i kosztów, tak? Nie ma potrzeby akurat tutaj stosować kształtownika osiemdziesiąt na dwadzieścia. U góry tak, bo jest widoczny. Na dole nie ma tej potrzeby, bo to wszystko szuflada przykryje. Ale teraz tak, możemy zrobić to w ten sposób i szuflada dochodzi tutaj, albo cofnąć się z kształtownikiem i szufladą zejść, zejść niżej. Wtedy wizualnie nie widzimy kształtownika, tylko szafka kończy się szufladą, drewnem i nic więcej. I chyba jednak zostanę w tym stylu z uwagi na to, że właśnie szafki nocne były dokładnie tak samo wykonane, czyli górny profil widoczny, no oczywiście już ponad nim nie ma nic. Tutaj jest troszkę inaczej. W każdym razie górny profil widoczny, a dolny już nie, już nie. Kończy się tylko i wyłącznie frontem, ale nie wiem teraz, co zrobić z tymi pionami. Bo te piony mogę zrobić widoczne lub niewidoczne. No i kolejna zagwozdka, kolejna rozkmina, nad którą będę musiał chwilę się zastanowić.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Ok, konstrukcja gotowa i za dziesięć minut jedzie na malarnię proszkową. Wszystko, co mogliśmy zrobić przed malowaniem, jest zrobione, a nawet zrobione jest więcej, bo są zawiercone prowadnice, są zanitowane nitonakrętki, także po malowaniu już tylko odkręcamy śrubki zabezpieczające gwinty i przykręcamy prowadnicę. No, jeszcze sporo pracy przed nami przy deskach, tak, i przy montażu, przy produkcji szuflad. Jest tu szuflad sześć, także trochę tych, tej pracy jeszcze przed nami. Tutaj otwory są przewiercone na przewody. Te dwie środkowe szuflady prawdopodobnie będą nieco węższe. Myślę, że te trzydzieści czterdzieści milimetrów wystarczy. Będą węższe po to, żeby te przewody mogły tutaj się zmieścić między ścianą a szufladą. Szafka ma trzysta pięćdziesiąt, więc ma stosunkowo małą szerokość, dlatego żeby nie zabierać zbyt wiele miejsca w pokoju. No a tym samym przekłada się to na to, że te szuflady również będą węższe, więc starałem się i tak zrobić je maksymalnie szerokie. Prowadnice, jakie tutaj są zastosowane, to są prowadnice trzysta.
I one mają po dziesięć milimetrów luzu tutaj pomiędzy kształtownikami, z tym, z tym, że same kształtowniki też jeszcze są cofnięte, bo chcę, żeby front zlicował się z konstrukcją, a nie wystawał ponad. Dlatego te wymiary uciekły do trzystu. Mimo że szafka ma trzysta pięćdziesiąt, to prowadnice trzysta i są takie prawie na styk, nie? Okej, co więcej? Chyba tyle. Widzimy się w odcinku kolejnym już przy składaniu. Natomiast nie wiem, czy te odcinki nie będą chwilę wstrzymane, ponieważ przyjmuję tutaj na warsztat zlecenie, które będę musiał w pierwszej kolejności wykonać, więc sytuacja może być taka, że tej komody nie skończymy, ale wrócimy do niej po zakończeniu pewnego zlecenia. Ja już nie przedłużam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam serdecznie na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych i TikToka. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!